dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do polskiego Sejmu trafiły trzy projekty ustaw mające liberalizować prawo w zakresie stosowania i hodowania marihuany. Co istotne, była to pierwsza taka inicjatywa ze strony samych posłów, co zdaniem wielu niesie za sobą większą szansę na faktyczne zmiany w przepisach. Jednak nie można pominąć faktu, że słyszymy też dziś wiele głosów sceptycznie nastawionych do tego pomysłu. Dlatego przyjrzyjmy się, jakie argumenty padają za, a jakie przeciw legalizacji konopi indyjskich. Od dwa tysiące trzynastego roku w Stanach Zjednoczonych obserwujemy stopniową legalizację marihuany stosowanej w celach rekreacyjnych. Zaczęło się to od stanu Colorado, jednak dziś już piętnaście z pięćdziesięciu stanów Ameryki znormalizowało ten proceder. Z szesnastym Virginią przygotowującą się na legalizację w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Jednocześnie trzydzieści sześć stanów tego kraju, głównie na zachodzie i północy, zezwala na stosowanie marihuany w celach medycznych. I to, zdaniem wielu obserwatorów, przetarło szlaki do zmian prawnych, jakie obserwujemy dzisiaj. O samej efektywności marihuany w medycynie wiemy mniej więcej od dziewiętnastego wieku, kiedy to irlandzki lekarz William Brooke O'Shaughnessy podczas jednej ze swoich podróży do Indii rozpoczął eksperymenty mające zweryfikować, na co pomagają występujące w tym kraju używki. Dostrzegł wtedy, że stosowanie marihuany może pomagać pacjentom mierzącym się z chronicznym bólem czy konwulsjami. Rozpowszechnienie przez niego konopi indyjskiej w Europie wkrótce poskutkowało pierwszymi eksperymentami z tą substancją w leczeniu psychiatrycznym oraz przeciwdziałaniu tężcowi. Substancja nie zdobyła jednak popularności przez wzgląd na rozpowszechnienie się wtedy leków opartych o opioidy, które działały szybciej i mogły być łatwiej syntezowane. Późniejsze zmiany w prawie amerykańskim, takie jak wykreślenie marihuany z oficjalnej listy leków w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim oraz dopisanie jej do ustawy substancji kontrolowanych z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego, ostatecznie doprowadziło do spenalizowania jej stosowania oraz zdemonizowania jej w oczach obywateli. Co jednak interesujące, to właśnie w latach siedemdziesiątych kraj zaczął mierzyć się z nowym, nieprzewidzianym problemem. Otóż, jak się okazało, wieloletnie stosowanie wspomnianych leków opioidowych, szczególnie zaś leków przeciwbólowych, miało katastrofalne konsekwencje dla mieszkańców U S A. Okazało się, że populacja zaczęła się na działanie tych substancji uodparniać, co z kolei przekładało się na zwiększone ich stosowanie, a w konsekwencji coraz powszechniejsze zjawisko uzależniania się od leków i opioidów. Z tego powodu świat naukowy tego kraju został niejako zmuszony szukać alternatyw. I właśnie wówczas, początkowo tylko w laboratoriach, ale z czasem także w szpitalach, popularność zdobywać zaczęła marihuana, pierwotnie jako środek przeciwbólowy. Jednak z czasem również w innych celach, na przykład przeciwdziałaniu negatywnym efektom chemioterapii czy syndromowi wyniszczenia. Przyjrzyjmy się zatem, jakie korzyści z legalizacji marihuany mogą płynąć zarówno w sferze medycznej, ale także rekreacyjnej.
Jednym z koronnych argumentów przywoływanych w ramach tej dyskusji jest niska szkodliwość marihuany w porównaniu z innymi używkami, również tymi, które są legalne. Przeprowadzone w dwa tysiące siódmym roku badanie opublikowane w ramach prestiżowej gazety Lancet ukazuje nam zbiór opinii ekspertów, lekarzy i psychiatrów dotyczących szkodliwości dwudziestu popularnych substancji odurzających, takich jak heroina, kokaina, alkohol, L S D czy właśnie marihuana. Jak się okazuje, popularne zioło nie tylko jest klasyfikowane jako jedna z najmniej niebezpiecznych substancji spośród badanych, to jest to także substancja o najmniejszym potencjale niszczenia otoczenia osoby zażywającej. Zdaniem ekspertów szansa na to, że stosowanie marihuany wywoła postawy destrukcyjne dla życia rodzinnego czy relacji międzyludzkich, są niższe niż choćby wśród alkoholików. Podczas gdy alkohol pobudza i napędza agresję, to T H C, będące głównym składnikiem marihuany, ma raczej działanie rozluźniające i uspokajające. Oczywiście istnieje wciąż ryzyko związane z jej nadużywaniem, polegające na otępieniu zdolności umysłowych czy napędzaniu problemów psychicznych, jednak w porównaniu do tego na przykład etanol znacznie szybciej wywołuje złożone powikłania oraz silniej i szybciej uzależnia. Inny argument mogący przekonywać do legalizacji to fakt, że przyniesie to gospodarce kraju wielkie korzyści finansowe. Przewiduje się, że łączny przychód branży konopnej w U S A w roku dwa tysiące dwudziestym piątym ma wynieść nawet dwadzieścia cztery miliardy dolarów, a wspomniany stan Colorado, który jako pierwszy zalegalizował rekreacyjne skręty, przez tylko trzy pierwsze lata zanotował wzrost wpływów podatkowych rzędu dwa przecinek miliarda dolarów. Ponadto analizy rynkowe wskazują, że legalizacja marihuany wpłynęła na zwiększenie obrotów w branżach takich jak gastronomia, transport czy turystyka. Na każdego dolara włożonego w branżę konopną ekonomia generowała dodatkowe dwa dolary czterdzieści centów. Korzyści dostrzeżemy także w strukturze wydatków publicznych. Zwalniamy bowiem spore fundusze w policji, która w wyniku legalizacji nie musi już ścigać osób posiadających marihuanę, a zamiast tego przeznaczyć je na inne aktywności. W samym U S A mówimy tu o zwolnieniu od siedmiu do trzynastu miliardów w budżecie policyjnym rocznie. Trzeci istotny argument w tej dyskusji to kwestia bezpieczeństwa. Obrót marihuaną jest często pod kontrolą zorganizowanych grup przestępczych, co generuje liczne ryzyka. Aby zwiększyć marżę i popyt na swój produkt, przestępcy mogą stosować rozmaite taktyki, w tym dosypywanie do używki tańszych, mniej bezpiecznych zamienników, dodawanie do narkotyku dodatkowych, silnie uzależniających związków, mających nas w większym stopniu uzależnić od konkretnego dostawcy, czy udostępnianie używek dzieciom. Należy pamiętać, że legalizacja marihuany oznaczałaby także utworzenie regulujących ją przepisów. Hodowca czy dystrybutor chcący legalnie działać musiałby tych przepisów przestrzegać, co z miejsca implikowałoby możliwość wdrożenia odpowiednich standardów hodowli, procedur transportu czy zasad, wedle których można marihuanę sprzedawać. Minimalizowalibyśmy tym samym zdrowotne ryzyko związane ze stosowaniem tej używki, ale także osłabiamy wpływ przestępców, którzy zmuszeni są do konkurencji z legalnie funkcjonującymi podmiotami. Legalizacja marihuany w samych tylko stanach Colorado i Washington kosztowała meksykańskie kartele przemycające tamte substancje około dwa przecinek siedem miliarda dolarów i przyczyniła się do ograniczenia ich aktywności.
Do tego natrafimy także na badania sugerujące, że upowszechnienie się marihuany może wpływać na zmniejszenie się konsumpcji alkoholu, co ponownie poprawia bezpieczeństwo. Spada ilość wypadków samochodowych, morderstw czy wskaźniki przemocy domowej. Oczywiście, mając to na uwadze, istnieje także szereg problemów i potencjalnych zagrożeń płynących z wdrożenia marihuany do powszechnego stosowania. Najważniejszym z nich wydaje się problem ujęcia stosowania marihuany w prawie oraz koszt społeczny, jaki przy niej okazji poniesiemy. Oczywiście sytuacja będzie różnić się w różnych krajach, jednak wskazuje się, że wpływ do budżetu, jaki odnotuje kraj w ramach legalizacji konkretnej używki, niekoniecznie musi przewyższać koszty, jakie poniesiemy. Na przykład koszt społeczny alkoholu i papierosów w Stanach Zjednoczonych to ponad czterysta miliardów dolarów. W ramach tego ujmuje się kwestie takie jak pomoc medyczna, leczenie uzależnień czy zwiększenie przemocy w określonych regionach. Zaś wpływy do budżetu z tytułu obracania tymi substancjami to zaledwie dwadzieścia cztery miliardy. Oczywiście należy pamiętać tutaj o tym, że możliwe są też inne podejścia do problemu uzależnień, takie jak na przykład model portugalski, gdzie szerzej zakrojona legalizacja i silny nacisk na edukację sprawiły, że kraj odnotowuje rekordowo niskie wskaźniki uzależnień i to na skalę kontynentu. Nie wiadomo jeszcze dokładnie, jaki będzie ten koszt dla marihuany, gdyż brak jeszcze konkretnych danych z uwagi na to, że legalizacja nie objęła jeszcze całego U S A, dla którego takie analizy się prowadzi. Niewątpliwe jest jednak, że taki koszt zaistnieje. Ponadto nie należy zapominać, że marihuana, pomimo iż wypada dobrze na tle innych używek, to nadal jest narkotykiem, od którego można się uzależnić. Badania wskazują, że na wytworzenie się tak zwanego syndromu odstawiennego, a więc zawrotów głowy, nudności, potliwości i bólów głowy spowodowanych przez odstawienie nadmiernie i długotrwale stosowanej marihuany, szczególnie narażeni są ludzie młodsi oraz osoby zażywające marihuanę codziennie. W Stanach Zjednoczonych do tych kategorii zalicza się aż sześćdziesiąt osiem procent zażywających. Do tego badacze wskazują, że to właśnie od uzależnienia się od marihuany najtrudniej jest się wyzwolić, porównując to do uzależnienia od alkoholu czy papierosów. Jednocześnie jednak specjaliści podkreślają, że wystąpienie uzależnienia od marihuany w pełnym tego słowa znaczeniu jest dość rzadkim zjawiskiem. Do tego liczne badania wskazują, że stosowanie konopi może napędzać rozwój chorób psychicznych, takich jak schizofrenia czy depresja. Innymi skutkami ciągłego stosowania marihuany mogą być ataki paniki czy uczucie niepokoju, do których przyznaje się dwadzieścia dwa procent stosujących używkę. Ponadto nie trudno znaleźć badania, które wskazują, że długotrwałe i częste stosowanie marihuany przyczynia się do trwałego osłabienia zdolności naszego umysłu, takich jak zapamiętywanie, uczenie się czy kontrolowanie impulsów. Warto również pochylić się nad kwestią kształtu regulacji, jakie rząd chciałby tworzyć w ramach rynku konopnego, bowiem te mogą powodować, że nie osiągniemy celu, jakim jest wyrugowanie szarej strefy w tej części gospodarki. Na przykład stan Waszyngton nakłada na legalnych sprzedawców marihuany na tyle wysokie podatki, że mafie wciąż są w stanie funkcjonować przy dość wysokiej marży. Podobną sytuację możemy obserwować w Kalifornii, gdzie łączna wartość podatków nakładanych na gram sprzedawanej konopi może osiągać nawet czterdzieści pięć procent.
Jak widać, dyskusja na temat legalizacji marihuany wcale nie należy do prostych. Z jednej strony ciężko jest nie dostrzec medycznego potencjału, jaki drzemie w konopi indyjskiej, szczególnie jeśli zestawimy to z problemami nadużywania leków bazujących na opioidach. Nie oznacza to jednak, że marihuana nie niesie ze sobą swoich własnych zagrożeń. Problemem w ramach tej dyskusji jest także fakt, że legalizacja trwa względnie od niedawna, co sprawia, że świat nauki wciąż zbiera dane na temat tego, jak przeciętny człowiek zażywa marihuanę oraz co można zrobić, aby robił to bardziej odpowiedzialnie. Mamy bowiem już przykłady krajów, które rozumieją, iż sama legalizacja to za mało i warto to połączyć z szeroko zakrojoną kampanią edukacyjną, tak jak zrobili to choćby Portugalczycy. Faktem jednak pozostaje, że trend legalizowania marihuany na świecie zdaje się postępować. Jeszcze na początku ubiegłej dekady słyszało się tylko o planach legalizacji w niektórych stanach U S A, a dziś już jedna trzecia tego kraju pozwala zapalić sobie rekreacyjnego skręta. W efekcie nawet w dość konserwatywnych krajach, takich jak Polska, zaczynają się pierwsze próby zmian przepisów dotyczących tej substancji. Dobrze jednak by było, gdyby rządzący uwzględnili przy tym dotychczasowe doświadczenia naukowców i polityków, którzy podkreślają istotność edukacji i uświadamiania społeczeństwa w zakresie efektów i zagrożeń, jakie niesie ze sobą zapalenie jointa. Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.